Rosja dystansuje się od pokoju? Zełenski zaatakowany przez Ławrowa. Stany Zjednoczone i Ukraina wyczekują na stanowisko Rosji w sprawie zamrożenia wojny. We wtorek, jedenastego marca, w Arabii Saudyjskiej odbyło się spotkanie obu państw zmierzające do zawieszenia działań zbrojnych. Tego samego dnia ostro atakowany przez szefa M S Z Rosji Siergieja Ławrowa był prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Kreml dystansuje się od zawarcia pokoju? Pan Zełenski publicznie oświadcza, że nie chce zawieszenia broni, dopóki Amerykanie nie dadzą mu gwarancji, że zbombardują Rosję bronią jądrową. Stawia pytanie mniej więcej w ten sposób, powiedział Rosjanin podczas konferencji prasowej z sekretarzem generalnym Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, O B W E, Feridunem Sinirlioglu. Ławrow odniósł się także do pomysłu wprowadzenia sił pokojowych do Ukrainy. Jego zdaniem wygląda to na próbę ratowania kijowskiego reżimu przed gniewem ludu. Ukraina gotowa przyjąć zawieszenie broni, U S A wznowią wymianę informacji wywiadowczych. Przypomnijmy. Rozmowy delegacji U S A i Ukrainy w hotelu Ritz-Carlton w Dżuddzie trwały niemal dziewięć godzin. Było to pierwsze spotkanie przedstawicieli obydwu państw od czasu kłótni ich prezydentów, Donalda Trumpa i Wołodymyra Zełenskiego w Białym Domu dwudziestego ósmego lutego. Stronę amerykańską reprezentował sekretarz stanu U S A Marco Rubio i doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz, Ukrainę, szef gabinetu prezydenta Andrij Jermak, szef M S Z Andriej Sybicha i minister obrony Rustem Umierow. Ukraina wyraziła gotowość przyjęcia propozycji U S A dotyczącej wdrożenia natychmiastowego, tymczasowego trzydziestodniowego zawieszenia broni, które może zostać przedłużone za obopólną zgodą stron oraz podlega akceptacji i równoczesnemu wdrożeniu przez Federację Rosyjską. Napisano w oświadczeniu opublikowanym przez resorty dyplomacji państw. Stany Zjednoczone zakomunikują Rosji, że wzajemność po stronie Rosji jest kluczem do osiągnięcia pokoju, dodano. W dokumencie zaznaczono też, że Stany Zjednoczone natychmiast zniosą przerwę w wymianie informacji wywiadowczych i wznowią pomoc w zakresie bezpieczeństwa dla Ukrainy.
U S A i Ukraina zapowiedziały też rozpoczęcie negocjacji mających na celu osiągnięcie trwałego pokoju, który zapewni Ukrainie długoterminowe bezpieczeństwo. Oświadczenie podkreśla wagę pomocy humanitarnej dla procesu pokojowego, w tym wymiany jeńców, uwolnienia cywilów i powrotu przesiedlonych ukraińskich dzieci. Chwali odwagę Ukraińców i wyraża wdzięczność dla Trumpa, Kongresu i obywateli U S A za umożliwienie znaczącego postępu w kierunku pokoju. Rubio powiedział po spotkaniu, że teraz piłka jest po stronie Rosji i dodał, że gest dobrej woli, na jaki liczy od Moskwy, to zgoda na rozejm. Zaznaczył, że propozycja zostanie złożona Rosji wieloma kanałami. Waltz powiedział, że wsparcie dla Ukrainy zostaje przywrócone natychmiast. Dodał, że dotyczy to również sprzętu przekazywanego z magazynów U S A w ramach pakietów uchwalonych przez administrację Joe Bidena. Rubio poinformował, że choć umowa o partnerstwie w zakresie eksploatacji surowców nie była głównym przedmiotem rozmów, prezydenci obydwu krajów poinstruowali przedstawicieli rządów w Waszyngtonie i Kijowie, aby doprowadzili do podpisania umowy. Zaznaczył, że stronami w sprawie są resorty finansów krajów. Nie określił, kiedy ma do tego dojść, ani na jakich warunkach. Szef ukraińskiej dyplomacji Sybicha stwierdził, że propozycja tymczasowego zawieszenia broni jest próbą rozpoczęcia drogi do sprawiedliwego zakończenia wojny, lecz nie oznacza ono zamrożenia konfliktu. Zaakcentował, że to także pokazuje, kto tak naprawdę jest zainteresowany pokojem. Oddziały Sił Zbrojnych Ukrainy nadal realizują zadania bojowe. Tymczasowe wstrzymanie ognia wejdzie w życie tylko w przypadku przyjęcia i jednoczesnego wykonania swoich zobowiązań przez Rosję, podkreślił szef M S Z. Donald Trump powiedział we wtorek, że w środę dojdzie do rozmów z Rosjanami na temat zawieszenia broni. Wyraził przy tym nadzieję, że Moskwa przyjmie propozycję trzydziestodniowego rozejmu. Sugerował, że sam również będzie rozmawiał z Władimirem Putinem jeszcze w tym tygodniu. Według wcześniejszych doniesień najprawdopodobniej w czwartek na rozmowy z Władimirem Putinem uda się amerykański wysłannik do spraw Bliskiego Wschodu Steve Witkoff. Rosyjskie M S Z przekazało, że nie wyklucza kontaktów z przedstawicielami U S A w ciągu najbliższych kilku dni, podała agencja Reutera, powołując się na media rosyjskie.
Prezydent U S A pytany, czy ponownie zaprosi Zełenskiego do Białego Domu, odparł, pewnie, absolutnie.